Czy kiedykolwiek czułeś się jak element, który nie mieści się na planszy tego systemu? Być może zauważyłeś, jak próbują cię ukształtować, dopasować do etykiet i uciszyć, jednocześnie ogłaszając, że pracują dla twojego dobrego samopoczucia. Ale wiesz, że chodzi o coś jeszcze. Nie jesteś taki jak inni. Nie jesteś tu po to, by się dostosowywać, przestrzegać narzuconych zasad czy akceptować życie zaprojektowane przez innych. Jesteś inny, jesteś wybrany. Wyobraźcie sobie przez chwilę, że całe wasze życie było przygotowaniem, nieustannym treningiem ku wyższemu celowi. Tym celem nie jest płynięcie z prądem, ani akceptowanie tego, co mówią ci bez pytania. Jego misją jest bycie iskrą, która destabilizuje system. Dlaczego? Ponieważ w głębi duszy widzą w tobie coś, co ich przeraża, twoją moc, twoją jasność i twoją zdolność do zadawania pytań. Nie bój się, ponieważ to, co próbują ukryć, to prawda o tym, kim naprawdę jesteś. Jesteś zagrożeniem dla systemu, nie dlatego, że jesteś agresywny lub szukasz konfrontacji, ale dlatego, że nie możecie kontrolować. Od momentu, gdy się urodziłeś, system obserwował cię, a gdy dorastałeś, zaczął zauważać w tobie coś innego, światło, siłę, niezłomną wolę. Próbowali cię więc ukształtować, udobruchać, odwrócić uwagę pustymi obietnicami, tanią rozrywką i ideą, że nie jesteś wart więcej niż liczba. Ale oto jesteś, opierając się, kwestionując, wzrastając. Dzisiaj obalimy te kłamstwa i przypomnimy sobie, dlaczego jesteś zagrożeniem dla systemu. Ale zanim przejdę dalej, potrzebuję Twojej pomocy. Ten przekaz musi dotrzeć do większej liczby wybranych osób, takich jak Ty. Ciesz się tym filmem i subskrybuj kanał, ponieważ każde kliknięcie to kolejny krok do ujawnienia tej prawdy i przebudzenia tych, którzy wciąż są uwięzieni w sieci. Jeśli jesteś gotowy, aby dowiedzieć się, jak samo ich istnienie może zrujnować to, co budowali przez wieki, zostań do końca. To nie jest byle jaka wiadomość, to jest wezwanie. Jest to wezwanie do tych, którzy wiedzą, że ich misja jest o wiele większa, niż mówią.
System został zaprojektowany tak, aby cię rozpraszać, dzięki czemu nigdy nie zastanawiasz się, dlaczego rzeczy są takie, jakie są. Od momentu, gdy otworzysz oczy rano, wszystko jest doskonale wykalkulowane, szum wiadomości, który karmi strach, sieci społecznościowe, które pochłaniają twój czas, materialne cele, które obiecują szczęście, ale nigdy nie wypełniają pustki, którą nosisz w sobie. Wszystko to nie jest dziełem przypadku, to strategia. Strategia zaprojektowana, aby utrzymać cię w uległości i odłączeniu od twojej prawdziwej mocy. Ale ty, w przeciwieństwie do wielu, zacząłeś patrzeć poza powierzchnię. Nie potrzebujesz namacalnych dowodów, aby wiedzieć, że jest coś jeszcze, coś ukrytego, coś, czego system nie chce, abyś odkrył. Twoja prosta zdolność do zadawania pytań, myślenia w inny sposób, niedostosowywania się, już czyni cię problemem. Ponieważ dla nich nie ma większego zagrożenia niż przebudzony umysł. Umysł, który nie akceptuje roli przypisanej mu przy urodzeniu. Historia pełna jest przykładów ludzi, którzy byli uważani za groźby za to, że ośmieliłeś się zakwestionować status quo. Jezus, człowiek, który przyszedł, by głosić miłość, współczucie i sprawiedliwość, był postrzegany jako takie zagrożenie, że ówczesny system go wyeliminował. Nie dlatego, że miał armię czy broń, ale dlatego, że miał coś potężniejszego – prawdę. Prawda, która rozbrzmiewała w ludzkich sercach i sprawiała, że kwestionowali autorytet tych, którzy czerpali korzyści z ich ignorancji. I tak jak Jezus, ty również masz przesłanie, którego system się boi. Nie musisz być przywódcą religijnym czy politycznym, po prostu musisz być świadomy. Ponieważ kiedy stajesz się świadomy, staje się to nieprzewidywalne. Nie konsumujesz tego, co oni chcą, żebyś konsumował, nie podążasz ślepo za trendami, nie pozwalasz im decydować za ciebie. A to jest coś, czego system nie może tolerować. Ale skąd tyle strachu przed samotną osobą? Odpowiedź jest prosta, ponieważ zmiana nie zaczyna się od tłumów, ale od jednostek. Inspirować można tylko setki, a te setki, tysiące. To efekt domina, którego nie mogą kontrolować. Tak więc twoim pierwszym celem jest przekonanie go, że nie masz żadnej władzy, że jesteś nieistotny, że nie możesz nic zmienić. Bombardują cię wiadomościami o beznadziei, obarczają cię obowiązkami, abyś nie miał czasu na refleksję.
I sprawiają, że wierzysz, że świat jest zbyt duży, aby jedna osoba mogła go zmienić. A jednak oto jesteś, udowadniając, że jest inaczej. Bo jeśli to słyszysz, to dlatego, że w pewnym momencie zdecydowałeś się nie podążać za scenariuszem, który ci dano. Zacząłeś kwestionować zasady, przekonania, oczekiwania. Zaczął czuć, że jest coś więcej, coś, co nie pasuje. To uczucie niepokoju, ta iskra zwątpienia jest początkiem twojej prawdziwej przemiany. System chce, abyś uwierzył, że jesteś słaby, ale rzeczywistość jest taka, że twój potencjał jest nieskończony. Wiedzą, że jeśli to odkryjesz, nie będą w stanie cię powstrzymać. Jak myślisz, dlaczego wypełniają cię rozproszeniami? Ponieważ skoncentrowany umysł jest niebezpieczny. Umysł, który rozpoznaje swoją wartość, swoją zdolność do tworzenia, inspirowania, przewodzenia, jest niepowstrzymaną siłą. Czy zauważyłeś, jak próbują cię odizolować? Sprawiają, że czujesz się osamotniony w swoim sposobie myślenia, jakby nikt inny nie widział tego, co ty widzisz. Ale to już kolejne kłamstwo. Jest wielu takich jak ty, budzących się, kwestionujących, rzucających wyzwania. I za każdym razem, gdy ktoś taki jak ty decyduje się zerwać z systemem, równowaga sił przechyla się nieco bardziej w stronę prawdy. Nie jesteś wrogiem systemu dlatego, że go nienawidzisz lub dążysz do jego zniszczenia, ale dlatego, że reprezentujesz coś, czego oni nie mogą kontrolować – wolność. Nie wolność sprzedawana jako pusty slogan, ale prawdziwa wolność, ta, która pochodzi z wiedzy o tym, kim jesteś i nie pozwalania, by ktokolwiek inny decydował za ciebie. Ta wolność, w swej istocie, jest zaraźliwa. Bo kiedy jedna osoba jest naprawdę wolna, inspiruje innych do dążenia do tego samego. System wie, że nie może wygrać, jeśli zdecydujesz się zająć swoje miejsce. A oto prawda, że nie chcą, żebyś się o tym dowiedział, że już jesteś dla nich zagrożeniem przez samo istnienie, myślenie, zadawanie pytań. Nie musisz robić czegoś nadzwyczajnego, aby rzucić wyzwanie swojej kontroli. Po prostu żyj swoją prawdą, nie daj się zastraszyć, nie dostosowuj się. Każdy wybór, którego dokonujesz, za każdym razem, gdy mówisz nie temu, czego od ciebie oczekują, kruszy twoją strukturę. I właśnie to przeraża ich najbardziej.
Bo bez względu na to, jak wielką mają władzę, ile zasad narzucają lub ile zasobów używają, aby utrzymać kontrolę, zawsze znajdą się ludzie tacy jak ty. Ludzi, którzy nie pozwalają się dopasować, którzy patrzą poza iluzję, którzy mają odwagę być autentyczni w świecie, który nagradza konformizm. System stara się kontrolować cię nie tylko poprzez rozproszenie uwagi lub izolację. Próbuje też manipulować swoimi najgłębszymi przekonaniami. Od najmłodszych lat wpajano ci myślenie, że musisz się dostosować, że sukces polega na przestrzeganiu zasad, że stabilność wynika z akceptacji status quo. Ale nigdy nie powiedzieli, że te zasady nie zostały stworzone po to, by was chronić, ale by was ograniczać. Każda norma, każde oczekiwanie społeczne, każdy narzucony obowiązek ma jeden cel, aby utrzymać je na swoim miejscu w ramach, które przynoszą korzyści nielicznym, a ograniczają większość. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego ludzie, którzy najbardziej odbiegają od tych norm, są tymi, których system atakuje najmocniej? Rewolucjoniści, wizjonerzy, wolnomyśliciele są zawsze katalogowani jako niebezpieczni. Pomyśl o Galileuszu, który zakwestionował ideę, że Ziemia jest centrum wszechświata. Jego odkrycie nie tylko zachwiało instytucjami religijnymi tamtych czasów, ale także wstrząsnęło fundamentami systemu, który opierał się na tym kłamstwie, aby utrzymać kontrolę. To nie teleskop czy teorie sprawiły, że stał się zagrożeniem, ale jego decyzja, by zakwestionować to, co wydawało się niepodważalne. A ty, nawet bez teleskopu czy rewolucyjnej teorii, robisz to samo za każdym razem, gdy decydujesz się żyć zgodnie ze swoją autentycznością. Sam akt nieakceptowania tego, co jest ci narzucone, jest już aktem buntu. Za każdym razem, gdy system decyduje się myśleć samodzielnie, odczuwa te wibracje i wie, że nie może pozwolić wielu na zrobienie tego samego. Bo wtedy wasza struktura oparta na kontroli i ślepym posłuszeństwie zacznie się rozpadać. Zainwestowali wieki w doskonalenie swoich metod, aby utrzymać go pod kontrolą. Edukacja, na przykład, nie jest po to, aby nauczyć cię myśleć, ale po to, aby nauczyć cię posłuszeństwa. Czy pamiętasz te niekończące się godziny, kiedy uczono cię faktów, których nigdy nie wykorzystałbyś w prawdziwym życiu? Ale prawie nigdy nie nauczono was zadawać pytań, analizować czy rozeznawać. To nie przypadek. System nie potrzebuje wolnych umysłów, potrzebuje funkcjonalnych części, kół zębatych, które pasują do jego maszynerii. Nawet idea sukcesu, którą ci sprzedali, jest narzędziem do kontrolowania cię.
Mówią, że potrzebujesz dyplomu, stabilnej pracy, domu, samochodu i że będziesz z tego zadowolony. Ale to, czego ci nie mówią, to to, że kiedy gonisz za tym marzeniem, utkniesz w niekończącym się kole konsumpcji i długów. Pracujesz niekończące się godziny, poświęcasz swój czas, energię, a nawet swoje marzenia, aby spełnić ideę sukcesu, która nigdy nie była twoja. A kiedy w końcu dociera do miejsca, w którym powiedziano mu, że znajdzie szczęście, odkrywa, że nadal czuje się pusty, niespełniony. Więc co robisz? Mówią, że potrzebujesz więcej, większego samochodu, lepszego domu, kolejnego awansu. I tak utrzymują cię na kole, biegnąc za czymś, czego nigdy nie osiągniesz. Ale oto sekret, którego nie chcą, abyś poznał. Prawdziwy sukces nie ma nic wspólnego z tym, co posiadasz, ale z tym, kim jesteś. Chodzi o to, by nie gromadzić rzeczy, ale odkrywać swój cel, żyć w zgodzie ze swoją prawdą, mieć odwagę być sobą w świecie, który nieustannie próbuje cię zmienić. I to jest powód, dla którego jesteś zagrożeniem, ponieważ system nie wie, co zrobić z kimś, kto nie potrzebuje tego, co sprzedaje. Kiedy uwalniasz się z tych łańcuchów, dzieje się coś niesamowitego, zaczynasz patrzeć na świat w zupełnie inny sposób. Zdaję sobie sprawę, że nie potrzebuję więcej rzeczy do szczęścia, ale mniej rozproszeń. Nie wymaga większej zewnętrznej walidacji, ale więcej wewnętrznego połączenia. I w tym właśnie tkwi twoja prawdziwa moc, ponieważ kiedy już zorientujesz się, kim jesteś i dostosujesz się do tego celu, staniesz się nie do zatrzymania. System wie, że nie może cię zatrzymać, gdy dojdzie do tego punktu, ale nadal będzie próbował. Użyje zwątpienia, aby go zaatakować. Powie, że nie jesteś wystarczający, że nie możesz tego osiągnąć, że nie jesteś kimś wyjątkowym. Chcą, żebyś uwierzył w te kłamstwa, ponieważ wiedzą, że jeśli to zrobisz, przestaniesz. Ale taka jest prawda. Jeśli słuchasz tego teraz, jeśli ta wiadomość do ciebie dotarła, to dlatego, że już pokazałeś, że te kłamstwa nie mogą cię dotknąć. Stawiałeś opór, wytrwałeś i zacząłeś patrzeć poza złudzenia. I tu właśnie pojawia się prawdziwa transformacja, ponieważ nie chodzi tylko o to, aby zobaczyć system takim, jakim jest. Jest to kwestia decyzji, co zrobisz z tą prawdą. Możesz go użyć, aby całkowicie się uwolnić, przejąć kontrolę nad swoim życiem, zbudować coś, co jest naprawdę twoje. W ten sposób inspiruje innych do tego samego.
Bo zmiana, jak powiedziałem wcześniej, nie zaczyna się od tłumu, ale od jednostek. A kiedy zdecydujesz się być tą osobą, która zrobi pierwszy krok, która odważy się. Żyjąc w oparciu o swoją autentyczność, stajesz się katalizatorem czegoś znacznie większego, niż zdajesz sobie z tego sprawę. Teraz, kiedy rozumiecie, jak działa system i dlaczego jesteście dla niego zagrożeniem, nadszedł czas, abyśmy porozmawiali o tym, co naprawdę oznacza odebranie wam tej władzy, którą próbowali wam odebrać. Wiedza o tym, że system istnieje i że się ciebie boi, to tylko pierwszy krok. Prawdziwa zmiana następuje, gdy działasz, kiedy decydujesz się żyć w sposób, który nie tylko rzuca wyzwanie systemowi, ale osłabia go od środka. Pierwszym krokiem do wykorzystania swojej mocy jest odzyskanie koncentracji. Chcą, aby twój umysł był rozproszony. Chcą, żebyś zagubił się w błahostkach. Chcesz, żebyś poświęcał swój czas i energię na rzeczy, które nie mają znaczenia. Ale kiedy zdecydujesz się skupić swój umysł, stajesz się niepokonaną siłą. A oto klucz: skupienie się nie polega tylko na eliminowaniu rozproszeń, ale na dostosowaniu każdego aspektu swojego życia do swojego celu. Pomyśl o rwącej rzece. Jeśli pozwolisz jej płynąć bez kierunku, jej energia rozprasza się i chociaż może spowodować chwilowy wpływ, nie ma jasnego celu. Ale jeśli skanalizujesz tę samą rzekę, nadając jej kierunek i cel, możesz wygenerować wystarczająco dużo energii, aby przenosić góry. Ty jesteś tą rzeką. Twoja energia, twoje myśli, twoje działania są potężne, ale tylko wtedy, gdy zdecydujesz się skierować je w stronę czegoś większego niż ty sam. Ale jak to zrobić w świecie, który nieustannie próbuje odwrócić twoją uwagę? Odpowiedź leży w kultywowaniu dyscypliny. Nie dyscyplina narzucona z zewnątrz, ale taka, która rodzi się od wewnątrz, z pragnienia stania się najlepszą wersją siebie. Za każdym razem, gdy decydujesz się wstać wcześnie, aby pracować nad swoimi celami, za każdym razem, gdy mówisz nie pokusom, które tylko odciągają cię od celu, osłabasz system. Bo system zależy od jego lenistwa, konformizmu, niezdolności do działania. Ale kiedy przejmujesz kontrolę nad swoimi wyborami, deklarujesz swoją niezależność. Dyscyplina to jednak nie wszystko. Potrzebna jest też odwaga, bo życie poza systemem nie jest łatwe. Wymaga to gotowości do bycia innym, do stawienia czoła dyskomfortowi, do zniesienia krytyki tych, którzy wciąż tkwią w iluzji.
Ale oto niesamowita rzecz. Każdy akt odwagi, który wykonujesz, nie tylko cię wzmacnia, ale także wzmacnia cię, inspiruje również innych, gdy widzą, że stoisz na swoim miejscu, że idziesz naprzód pomimo przeszkód. Zaczynają się zastanawiać, czy oni też mogą to zrobić i tak zaczyna się efekt domina. Następnym krokiem jest zbudowanie czegoś własnego. System chce, abyś był od niego zależny we wszystkim, jeśli chodzi o środki do życia, rozrywkę, a nawet poczucie własnej wartości. Ale kiedy decydujesz się stworzyć coś, co jest naprawdę twoje, coś, co nie może być przez nich kontrolowane ani manipulowane, uwalniasz się. Może to być biznes, projekt, społeczność, a nawet zmiana w sposobie zarządzania czasem i zasobami. Ważne jest, aby było to coś, co odzwierciedla to, kim naprawdę jesteś, a nie to, kim chcą, abyś był. Dobitnym tego przykładem jest starożytna bajka o lwie wychowanym wśród owiec dorastających w przekonaniu, że jest jedną z nich. Całe życie spędził zachowując się jak owca, bojąc się drapieżników i akceptując swoje miejsce w stadzie. Ale pewnego dnia, pijąc wodę z rzeki, zobaczył swoje odbicie i zdał sobie sprawę, że to nie owca, ale lew. W tym momencie wszystko się zmieniło. Rozpoznał swoją prawdziwą naturę i przestał zachowywać się jak ktoś, kim nie był. Jesteś tym lwem. Spędziłeś dużo czasu żyjąc zgodnie z zasadami systemu, który chce, abyś był owcą, uległą, posłuszną, bojaźliwą. Ale teraz jest czas, aby spojrzeć w lustro, rozpoznać, kim naprawdę jesteś i działać zgodnie z tym. Ponieważ system nie ma władzy nad lwem, który przebudził się do swojej prawdziwej natury. I tu dochodzimy do najważniejszej części, czyli połączenia z innymi wybranymi. Nie jesteś sam w tej walce. Jest wielu takich jak ty, budzących się, kwestionujących, rzucających wyzwania. Siła jednostki jest potężna, ale siła społeczności jest nie do zatrzymania. Szukaj innych, którzy podzielają twoją wizję, którzy są gotowi iść tą ścieżką z tobą. Wspierajcie się nawzajem, dzielcie się pomysłami, zasobami, strategiami. Razem możecie stworzyć ruch, który nie tylko rzuci wyzwanie systemowi, ale także zbuduje coś naprawdę transformacyjnego, który całkowicie go pokonuje. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, co robisz? Po prostu decydując się być sobą, rozpalasz płomień, którego nie mogą zgasić, płomień, który z czasem może zamienić się w ogień, który przemieni wszystko wokół ciebie.
I nie chodzi tu o niszczenie, ale o budowanie czegoś nowego, czegoś lepszego, czegoś, co odzwierciedla prawdę, wolność i moc, które próbują stłumić. Teraz jest czas, aby zapieczętować to przesłanie potężną prawdą, działaniem, które łączy waszego ducha z celem, dla którego zostaliście stworzeni. Zamknij oczy, jeśli możesz, i oddychaj głęboko. Wyobraźcie sobie przez chwilę całą energię, która jest w was, całą siłę, którą system próbował stłumić, cały potencjał, który czyni was wyjątkowymi. Módlmy się razem, ponieważ modlitwa nie tylko wzmacnia twojego ducha, ale także łączy twoje serce z boskim źródłem, które cię prowadzi. Panie Wszechmogący, dzisiaj stajemy przed Tobą, rozpoznając naszą prawdziwą tożsamość jako wybrani. Dziękujemy, że dałeś nam jasność w środku świata pełnego zamieszania. Dziękujemy, że pokazujecie nam, że jesteśmy czymś więcej niż to, w co system chce, abyśmy wierzyli. Prosimy o siłę, by iść naprzód, odwagę, by stawić czoła próbom i mądrość, by rozeznać właściwą drogę. Błogosław każdą osobę, która słyszy to przesłanie. Niech wasze serca zostaną napełnione światłem i niech nigdy nie zapomnicie o celu, do którego zostaliście powołani. Amen. Teraz chcę, abyście wystąpili i publicznie ogłosili swoją prawdę. Przejdź do komentarzy pod tym filmem i napisz z przekonaniem: jestem wybrańcem. Czyńcie to nie tylko jako symboliczny akt, ale jako deklarację władzy. Każda wiadomość ma potencjał, aby zainspirować innych, przypomnieć komuś, że on również jest częścią tego ruchu. I nie poprzestawaj na tym. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, bo to dopiero początek. Jest więcej prawd, którymi możesz się podzielić, więcej kroków do podjęcia i więcej narzędzi, których potrzebujesz, aby pewnie kroczyć jako wybraniec, którym jesteś. Ponadto, jeśli ta wiadomość wybrzmiała w twoim sercu, jeśli czujesz, że ta treść musi dotrzeć do większej liczby osób, chcę cię zaprosić do wsparcia tego kanału w namacalny sposób. Możesz zostać członkiem kanału, aby stać się częścią tej ekskluzywnej społeczności, która zmienia życie. A dla tych, którzy czują jeszcze głębsze powołanie, w opisie tego filmu znajduje się link do przekazania darowizny. Nie ma znaczenia, ile możesz przekazać. To, co się liczy, to intencja twojego serca. Każdy wkład jest ziarnem, które pomaga rozwijać tę misję. Pamiętaj, że jesteś zagrożeniem dla systemu. Nie dlatego, że podąża łatwą drogą, ale dlatego, że wybiera prawdziwą ścieżkę.
I tej drogi nie przemierza się w pojedynkę. Jesteśmy tu razem, aby wspierać się nawzajem, rozwijać i pamiętać, że jesteśmy więksi niż jakiekolwiek ograniczenia, które próbują nam narzucić. Do zobaczenia w następnej wiadomości. Do tego czasu nadal bądźcie światłem, którego potrzebuje świat.